Witajcie na Testy T V. Dzisiaj zaprezentuję Wam te oto spodnie firmy Snickers Workwear. Dokładnie będzie to linia FlexiWork. Zapraszam. Firma Snickers, wypuszczając te spodnie na rynek, określa je mianem produktu nowej generacji. Spodnie oczywiście są nadal spodniami specjalistycznymi, spodniami roboczymi, mającymi zapewnić bardzo dużą funkcjonalność w czasie pracy, ale komfort ma być podniesiony na poziom wyżej. I już Wam pokazuję, na czym polegają te zmiany i co jest wyjątkowego tak naprawdę w tych spodniach serii FlexiWork. Konstrukcja spodni jest oparta o tak zwaną ramę, która przenosi i równomiernie rozkłada wszelkie naprężenia w trakcie pracy. Rama składa się z elementu tutaj w pasie oraz dwa paski materiałów, które są wpuszczane tutaj z boku nogawek. Same spodnie składają się z trzech rodzajów materiałów, zupełnie o różnych właściwościach. Pierwszy materiał, który tutaj na pewno trzeba wymienić, to będzie Cordura Stretch, czyli materiał z jednej strony bardzo wytrzymały, ale z drugiej strony minimalnie rozciągliwy. Jest on zastosowany w miejscach, które wymagają największej pracy materiału. Zobaczcie, ten klin w kroku, kolejna wstawka w kroku od spodu, tutaj również nie ma wtedy szwa, nad kolanami, poniżej kolan, ale z tyłu i jeszcze tutaj od tyłu jest pod, pod paskiem, że tak powiem, ale na plecach. I jeszcze coś zauważyłem, co wydaje mi się bardzo istotne. Zobaczcie, trzy szlufki na plecach są przeszyte do tego właśnie małego paska materiału z Cordury Stretch, czyli widać, że jest się to w stanie właśnie rozciągnąć w tym miejscu. Jest to na pewno celowe działanie. Drugi materiał to jest ripstop. Tutaj w tym, w tych wersjach, w tej wersji niebieskiej łatwo to odnaleźć. Wszystkie elementy te kamuflażu niebieskiego, tam jest cienki ripstop, czyli znowu materiał z jednej strony cienki, ale z drugiej strony bardzo wytrzymały. Ripstop, technologia, która zapobiega przedarciom materiału. Jeśli gdzieś rozedrzecie, to rozdarcie nie powinno przesuwać się dalej, powinno zostać w tym miejscu samego uszkodzenia materiału. No i trzeci materiał to typowa Cordura, czyli materiał, który zapobiega przetarciom, bardzo mocny i wytrzymały materiał. Można go znaleźć tutaj w workach kieszeniowych. Możemy znaleźć go tutaj w pasie z boku nogawki. Możemy go znaleźć oczywiście z przodu na kolanach, na nogawkach, czy też z tyłu na kieszeniach. Jeśli chodzi o sam kształt spodni, myślę, że to również widać na pierwszy rzut oka, że same nogawki na przykład nie są proste. Zobaczcie od przodu, zobaczcie te spodnie od boku. Z tyłu materiał jest krótszy, z przodu materiał jest dłuższy. Inne uformowanie nogawek, bardziej anatomiczne i o to chodzi. Tutaj te spodnie wiszą na wieszaku, na moim statywie, ale też to również będzie widać, że tylna część spodni, ten tylny stan jest zdecydowanie wyższy. Lepsze trzymanie tutaj z tyłu na pasie i oczywiście dłuższy materiał zapobiega wy-, wyciąganiu na przykład koszulki ze spodni. Skupmy się teraz jeszcze na szczegółach. Patrząc od góry spodni, mamy zintegrowany pasek z bardzo mocnym zamknięciem zatrzaskowym, ale jeśli ktoś chciałby dodać do tych spodni zwyczajny pasek, nie ma problemu. Jest aż osiem szlufek dookoła, z tyłu na plecach ta bardzo szeroka. Ja taki system wybrałem. Dodatkowy pas pozwala mi na mocowanie tutaj na przykład wkrętarki, czy też innych uchwytów na młotki, czy inne narzędzia. To daje mi jeszcze mocniejsze i pewniejsze mocowanie tych spodni, żeby one mi się nie zsunęły z pasa. I tutaj zamknięcie na zatrzask i dodatkowy taki mały rzep. Zamek błyskawiczny Y K K. Model ten, jak widzicie, ma na stałe worki kieszeniowe z dwóch stron. Po pierwsze worki, nie wiem, czy to będzie widać, ale one od razu się otwierają, co oczywiście nie jest przypadkiem. Ma być ta kieszeń otwarta, aby chwytać tutaj od razu jakieś wkręty. Worek kieszeniowy jest uszyty w taki sposób, aby nie miał szwa na spodzie oraz ma ścięte narożniki. Wkręty nie mają nam się gdzie ukrywać. Tutaj mamy jedną dużą kieszeń i trzy mniejsze przegródki. Natomiast lewy worek kieszeniowy ma jedną przegrodę wykonaną również tutaj od środka z kordury. Tutaj mamy dwie przegródki i dodatkową jeszcze przegrodę, jedną kieszeń zapinaną na zamek.
Tutaj są worki kieszeniowe, a ja ich nie mam. Worki kieszeniowe też na, tak są uszyte, że nie ma problemu, aby odpowiednio je złożyć i wsunąć do kieszeni. Znikają, a w razie czego możemy je wyciągnąć. Poniżej, na prawej nogawce mamy taką oto wszywkę w całości wykonaną, wykonaną z kordury, na której możemy zamocować nóż. Tutaj jest taki guzik specjalny do mocowania noża, jest kieszonka na ołówek i jeszcze wewnątrz długa kieszeń, na przykład na miarę stolarską, czy też jakieś narzędzia wąskie, ale długie. Zobaczcie, nawet przy takich nożycach nie ma absolutnie jakiegoś skrępowanego ruchu. Lewa nogawka natomiast została wyposażona w taką dużą kieszeń cargo. Mieści się tutaj nawet taki olbrzymi telefon jak mój. Nie ma problemu, żeby go to wsunąć. Również absolutnie nie hamuje moich ruchów. Jest duży suwak, czyli kieszeń wewnętrzna. I kieszeń ta również jest dosyć ciekawa. Zobaczcie na to przeszycie w tym miejscu. Ta kieszeń się po prostu rozszerza. Możemy tutaj włożyć coś dużo większego. Oraz tutaj jest jeszcze taki mały klips na, na przykład na identyfikator. Schodzimy niżej do wysokości kolan. Tutaj Cordura stretch, tutaj duży płat z kordury. I jak widzicie, naprawdę spory zapas materiału, przeróżne przeszycia, wzmocnienia. Odpinamy rzep, który też nie jest cały, tylko są trzy, trzy rzepy indywidualnie jakby zamocowane. No i cały kształt tych, tego miejsca również nie jest przypadkowy. Mocowanie nawet największych profesjonalnych nakolanników w tym systemie KneeGuard gwarantuje to Wam utrzymanie nakolannika w pozycji zabezpieczającej Wasze kolana w trakcie pracy, ale też kiedy podniesiecie się z kolan, nie będą te nakolanniki Wam przeszkadzały w poruszaniu się. Na samym dole natomiast nogawek wzmocnienia z kordury. No oczywiście to są miejsca, gdzie spodnie są narażone najbardziej na przetarcia od naszego obuwia. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o przód spodni. Zobaczcie jeszcze w takim razie ich tył. Dwie duże kieszenie wykonane z kordury, z takimi naddatkami, które troszeczkę rozszerzają tę kieszeń. Ścięcia tych narożników, również nieprzypadkowe te elementy, które tutaj wrzucicie do kieszeni, będą uciekały jak gdyby od środka. Możecie swobodnie wtedy usiąść, nie siadając na przykład właśnie na te wkręty.
Prawa kieszeń zapinana na rzep, czyli spadką. I to są kieszenie. E, tutaj z tyłu kolan również wprawione elementy z tej kordury stretch. Za kolanami ma być po prostu miękko i elastycznie. Króciutkie podsumowanie. Firma Snickers, tworząc te spodnie, faktycznie podniosła poprzeczkę bardzo, bardzo wysoko. Te spodnie są po prostu niesamowicie wygodne. Ja myślę, że tej zimy raczej będę optował za rozwiązaniem połączenia tych spodni z bielizną termoaktywną niż noszenie spodni grubszych, cieplejszych, które zdecydowanie będą hamować moje ruchy. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.